Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem, a jest to to, co dostałam na moje 19 urodziny, czyli haul urodzinowy, czyli to, jakie prezenty dostałam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeśli tak, to zasubskrybujcie mój kanał, klikajcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienie o moich filmikach co tydzień. Zostawiajcie łapki w górę. Mam nadzieję, że przypadnie Wam to do gustu. Ja uwielbiam tego typu filmiki i oczywiście powiem na wstępie, że nie jest to po to, żeby się chwalić czy coś takiego, to jest po prostu według mnie mega fajne. Ja bardzo lubię oglądać takie filmiki, fajnie jest zobaczyć, co ktoś dostał, właśnie zaczerpnąć inspiracji, zobaczyć, co można kupić w sklepach, co można dostać, więc nie jest to po to, żeby się chwalić, więc mam nadzieję, że odbierzecie to pozytywnie, bo taki jest mój zamysł. Za wszystkie prezenty jestem na maksa wdzięczna, więc już tutaj na wstępie podziękuję wszystkim, którzy mi dali prezenty. Są świetne, są trafione w dziesiątkę. Naprawdę bardzo mi się podobają i no nie mogę się doczekać, aż Wam je pokażę. Nie jest ich nie wiadomo ile, ale trochę ich jest, więc myślę, że jest co pokazywać, więc już bez zbędnego przedłużenia zacznijmy od pierwszego prezentu. Więc zacznijmy sobie od pierwszego prezentu, a jest to prezent z Kruka, czyli jest to biżuteria, w ogóle przepiękne mają teraz te różowe torebeczki, ale są to kolczyki, które dostałam od mojego brata, nie przejmujcie się tymi nitkami, to od metki, ale są przepiękne, takie oto przepiękne kokardeczki z perełką w środku, one są białe, pozłacane, no są przepiękne, naprawdę bardzo mi się podobały. Moja siostra dostała takie same na święta, no i tak mi się spodobały, że sama takie sobie wymarzyłam. Ja teraz bardzo lubię perełki, jak widzicie, więc będą idealnie pasować. I te kolczyki dostałam od mojego brata, nie wiem ile kosztują, nie podam wam tutaj cen. Podejrzewam, że około 100 zł, coś takiego, więc naprawdę nie jest to drogi prezent. Kolejnym prezentem, który dostałam, tym razem od mojej przyjaciółki, która no nie jest w Polsce na co dzień, że tak powiem. I od niej dostałam taką torebkę. Już ją nosiłam, więc trochę ją wybrudziłam. Musicie mi to naprawdę wybaczyć, ale ten prezent dostałam na początku marca, przed moimi urodzinami, bo wtedy się widziałyśmy. Jest to taka super torba, idealna na pilates, bo tutaj można włożyć swoją matę. Taka kremowa, mega fajna. Tutaj są kieszonki na picie, można to regulować, właśnie jest bardzo duża. Tutaj ma również kieszonki, w środku ma również masę innych kieszonek. No ma bardzo ładny taki właśnie kolor, jest to materiałowa, duża, właśnie taka sportowa torba, więc dla mnie idealna. Jest ona z 4F.
Jakby ktoś był ciekawy. Naprawdę świetnie mi się sprawdza, bardzo mi się podoba, no i bardzo dziękuję za ten prezent, bo jest świetna, no i idealnie będzie pasować do tych kolczyków. Kolejny prezent jest od mojej drugiej przyjaciółki. I pierwsze z nich to było tam zdjęcie, ale oczywiście Wam nie będę go pokazywać, bo jest to dosyć prywatna rzecz, nie chcę się tym, ja nie potrzebuję się tym chwalić, albo w takiej pięknej torbie z Kubusiem Puchatkiem różowej, bardzo ładna torebka, musiałam Wam pokazać, ale właśnie dostałam od niej zdjęcie i tam, wiecie, miłe słowa, życzenia, więc to jest takie dla mnie. Dostałam od niej taką przepiękną miseczkę, taki kwiatuszek przezroczysto-różowy, prześlicznie to wygląda. No bardzo ładny, jeszcze nie wiem, na co go będę używać, może na biżuterię, na jakieś kosmetyki, gumki do włosów, ale jest naprawdę bardzo ładny i bardzo mi się podoba. Nie wiem, skąd jest, chyba mówiła, że z Tigera, ale nie wiem. I takim głównym prezentem od niej była biżuteria z Yesa. Dostałam od niej taką przepiękną bransoletkę. Znowu Wam zrobię przebitkę, żeby była lepsza jakość, ale jest to taka piękna, delikatna bardzo bransoletka z kuleczkami, srebrna, idealna na co dzień, specjalnie jej jeszcze nie nosiłam, żeby była jeszcze nówka sztuka. Będę ją nosić na co dzień i bardzo właśnie mi się podobają, taka delikatna, idealna na co dzień, wcale jej nie muszę zdejmować, właśnie brakowało mi takiej delikatnej bransoletki. Jestem na maksa szczęśliwa, będę mogła sobie nosić na przykład z tą i sobie łączyć. No jest idealna, więc naprawdę bardzo dziękuję. I kolejny prezent będzie od mojej mamy. Jest to tak naprawdę taki malutki prezencik, bo główny prezent jest to po prostu, są to pieniążki od moich rodziców na jedną rzecz, którą sobie tam robię, no i chciałabym, żeby właśnie na to poszły te pieniążki. Na razie nie zdradzam na co, ale właśnie jest to na tą rzecz. Więc dosłownie to jest taki malutki prezencik, który moja mama mi da. Jest mi bardzo miło, bo nie spodziewałam się, że w ogóle coś dostanę od niej, bo już jakby tamten prezent jest naprawdę duży i on jest od moich rodziców. Po pierwsze, takie dwie <laughs> prześliczne spineczki dostałam, kokardki. Uwielbiam, ja w ogóle miałam cały film na urodzinach czarno-biały, właśnie czarno-kremowy. Miałam taki tort, sukienkę. Na pewno zobaczycie to na Instagramie, więc Was tam serdecznie odsyłam. Tutaj macie nazwę i na pewno się pojawią fotki z urodzin i tam będzie właśnie ten tort, jest naprawdę jak z Pinteresta. Był jak z Pinteresta. Sukienka również idealnie się wpasowywała, balony były również w tych kolorach. Wszystkie ozdoby, moja mama naprawdę się postarała i naprawdę świetnie to wyszło, bardzo dziękuję. Przepięknie to wyglądało, nadal się tym zachwycam. Dostałam takie dwie spineczki przy okazji, właśnie idealnie do tych kokardek, kolczyków mi pasują, właśnie do kokardkowego filmu, bo taki był, ale to właśnie zapraszam Was, zobaczycie, na pewno wrzucę je w przyszłym tygodniu. No i tak wyglądają. Ta jest chyba z H&M-u, a ta też, ale nie jestem pewna. I dostałam jeszcze dwa case'y na telefon. Jeden to jest taki różowy z serduszkiem, bardzo ładny.
Tak on wygląda. Już go miałam nawet na telefonie, ale teraz mam aktualnie inny, który Wam pokażę, bo on będzie od mojej siostry. Taki z takim złotym serduszkiem, on jest taki grubszy, naprawdę fajny. Taki sam brązowy, ja kocham brązowy, więc jest idealny. Teraz właśnie mam jeszcze inny, ale ten mi się na maksa podoba, no już mam ochotę go założyć, więc możliwe, że to zrobię na dniach. Aktualnie na telefonie mam taki case i on jest od mojej siostry i teraz Wam pokażę prezent od mojej siostry jednej. Jest to taki z misiem, on tutaj ma torebeczki, właśnie jest takim misiem, jest cienki, fajny taki, fajnie tutaj wszystko chroni, bo tutaj też jest to case, więc cała kamerka jest praktycznie zakryta. Dostałam jeszcze od niej takie coś na lód, jeszcze tego nie używałam, ale tu się ogólnie wlewa wodę, zamraża i wtedy jest taki, wiecie, masażer, taki wiecie, kostka lodu, ale w takiej fajnej formie, że można sobie, ja lubię sobie z rana twarz właśnie kostką lodu przejechać, żeby tą opuchliznę trochę zniwelować z rana, zwłaszcza jak wstaję bardzo wcześnie. No i właśnie to jest do tego, żeby był taki fajny kształt i żeby fajnie się jeździło po tej twarzy. Bardzo fajne, sobie przetestuję, to jest gumowe w ogóle. Do tego dostałam case na laptopa, takie przepiękne kokardki, no bo film był kokardkowy. Tak się on prezentuje, jest przepiękny. Ja mam inny case na laptopa, taki mega zwykły, z jakiejś właśnie chińskiej stronki, a ten, no to jest przepiękny, on tu ma jakiś napis. Make Your Day Happier by Kazumi. Ale jest prześliczny, właśnie w kokardki, będzie idealny na mojego laptopa. Bardzo mi się on podoba. Ja bardzo lubię takie rzeczy. Są to takie małe rzeczy, które tak fajnie umilają dzień. Do tego kolejny case. O, znowu do kokardek. Będzie idealnie pasował do laptopa. Bardzo mi się podobają właśnie te kokardeczki. Dzisiaj kocham kokardki, no i jakby <laughs> myślę, że to widać w tym filmiku. No jest przepiękny, naprawdę bardzo mi się podoba. Mi w ogóle brakowało już trochę case'ów na telefon, bo już miałam takie stare, pożółknięte, wiecie, nieświeże. A teraz mam bardzo dużo nowych, świeżych, też czarnych, więc fajnie, bo nie będą się brudzić, ani tak psuć, aż tak nie będzie w sensie widać tego zepsucia. I jeszcze dostałam taki kubeczek, bardzo fajny, ze słomeczką, zamykany, więc możemy sobie nalać napój, wiecie, na spacerek, do samochodu, będzie super, na uczelnię, czy właśnie gdziekolwiek, będzie idealny, on jest szklany. Nie jest jakiś mega duży, ale jest naprawdę świetny. Myślę, że na matchę czy kawkę będzie perfekcyjny. No i się nie mogę doczekać, aż będę z niego pić, bo też z niego jeszcze nie piłam, żeby był czyściutki. No i bardzo mi się podoba. I on też jest chyba z jakiejś takiej stronki chińskiej. I ostatnia rzecz, jaką dostałam, jest to karta podarunkowa do Sephory. Tutaj nie ma co co pokazywać, ale jest to karta podarunkowa na jakąś tam kwotę, więc coś sobie wybiorę, jeszcze nie zdążyłam, no bo jeszcze myślę, co tam bym chciała, ale jak myślę, kupię, to zrobię jakąś rolkę na Instagramie, czy nagram tutaj haul, zobaczymy, bo jest tu dosyć spora kwota, za którą naprawdę można coś fajnego kupić. I przy okazji też od mojej cioci dostałam kartę podarunkową do Sephory, też na dosyć sporą kwotę, więc właśnie wiecie, muszę zastanowić się, co chcę kupić, bo naprawdę mam dużo do wydania, więc chciałabym kupić coś naprawdę takiego fajnego, czego na co dzień może sobie bym nie kupiła. Więc bardzo dziękuję mojej cioci i to jest od jej całej rodziny. I tam są oczywiście też życzenia, więc naprawdę fajny prezent. Ja lubię karty podarunkowe, bo wtedy mogę sobie też sama wybrać. No i właśnie, jeśli się nie ma pomysłu, to według mnie super opcja. Od mojej babci dostałam podusię, taką małą i pieniążki. Oczywiście nie będę tego pokazywać, ale tak mówię, babcia też mi dała prezent, też u niej byłam, więc nie zapomniała. A od mojej najstarszej siostry dostałam ubranka z Zary, które sobie wybrałam i muszę Wam je pokazać. Po pierwsze, dostałam taki przepiękny brązowy sweterek, który jest przecudowny. Ma on kapturek, jest to taka bluza sweterek, przepiękny czekoladowy kolor. Tutaj jest nasuwak, postaram Wam się pokazać te rzeczy na mnie, zrobię Wam przebitki też, żebyście zobaczyli. Jest to rozmiar L, bo nie było też mniejszego, ale on był na nawet promocji za 99 zł, więc naprawdę dobra cena, chyba normalnie 200 kosztował. Jest to chyba sztuczny materiał, ale no patrzcie, jaki on jest przepiękny, bardzo mi się podoba ten kolor. Leży, jest taki luźny, casualowy, ja bardzo lubię takie ubrania na co dzień, zwłaszcza na uczelnię czy na podróż. Świetnie mi się sprawdzają i będzie fajnie się komponował z kremowym. Do tego dostałam szare garniturowe spodnie, które też sobie wybrałam. Też kosztowały 99 zł, bo też były na promocji. Akurat jak chciałam złożyć zamówienie, no to zauważyłam, że te rzeczy są na promocji, które chciałam, więc of course, no jakby poprosiłam o nie. Są to szare, takie grafitowe, garniturowe spodnie. Tutaj mi ciężko to pokazać, ale są naprawdę świetnej jakości. Ten pas jest taki grubszy, cięższy. Tutaj są szlufki. Tutaj macie. Ja Wam postaram się podlinkować te rzeczy, żebyście mieli do nich dostęp, jeśli są jeszcze dostępne. Są to takie zwykłe spodnie w kant, właśnie garniturowe, bardzo ładne, bardzo mi się podobają, świetnie leżą, już nawet miałam je na sobie w szkole. Kolejna rzecz, jedna z moich ulubionych, są to takie jeansy szerokie i to jest Balloon Fit, nie wiem, czy tutaj to zobaczycie, ale one idą właśnie tak i się troszkę zwężają. Mają fajny, taki przepiękny, zwykły, niebieski kolor jeansowy. Ja taki bardzo lubię, brakowało mi tego typu spodni. Właśnie są fajne, szerokie. Właśnie nie miałam takich zwykłych, szerokich, niebieskich jeansów, bo mam takie bardzo jasne, a chciałam takie Ciemniejsze. Tutaj jest metka, w ogóle nowa metka z Zary, to jest już nowa kolekcja, rozmiar 38, leży idealnie i długość, i w talii, zresztą zobaczycie to. Tak wyglądają z tyłu, są bardzo fajne i one już kosztowały, wydaje mi się, 190 zł. Chyba to jest ich cena, albo 150, nie jestem pewna, ale myślę, że kupię sobie inne kolory, bo naprawdę świetnie mi się sprawdzają i bardzo je lubię do takich zwykłych koszulek. Są takie basicowe, ale jednak mają coś w sobie takiego innego. I coś, co zamówiłam sobie wczoraj i dzisiaj mi już przyszło, więc Wam pokażę. Jest to taki prezent ode mnie dla mnie. A są to brązowe spodnie. Wiecie, jak długo szukałam brązowych spodni. Są to sweterkowe brązowe spodnie. I one są idealnie w tym samym kolorze. Czy wy w to uwierzycie? Bo ja w to nie wierzyłam. Ten sam brązowy kolor. Jak zobaczycie to na mnie razem, że zrozumiecie, to jest set. Zrobiłam sobie set. Spodnie są z H&M-u. To jest rozmiar M i są idealne. One są naprawdę luźne, naprawdę długie. Ja mam 1,80 m, bo się ostatnio mierzyłam i są idealne. Zamówię sobie inne kolory, a nawet myślę, żeby sobie zamówić drugą taką samą parę, bo żeby znaleźć brązowe, piękne, takie idealnie długościowo, krojowe, żeby były idealne kolorem spodnie, to naprawdę jest sztuka, więc nie wiem, czy nie zamówię drugich, bo wiem, że będę je nosić do wszystkiego w lato, do białych t-shirtów, czarnych, brązowych, do sweterka, do innego sweterka, do kremowego, no do wszystkiego, więc naprawdę się zastanawiam nad tym intensywnie. One kosztowały 150 zł. Ja miałam jakieś 20 zł zniżki czy coś tam urodzinowe, więc sobie wykorzystałam, więc naprawdę bardzo się cieszę z tych zakupów, z tych prezentów, bo to są naprawdę świetne prezenty. No i to wszystko, co dostałam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, piszcie, co byście chcieli zobaczyć jeszcze na moim kanale. Zapraszam Was na moje social media, czyli Instagram i TikTok. Tutaj macie nazwę oraz w opisie. Zapraszam Was do moich poprzednich filmików, czyli co kupić na wiosnę 2025, albo trendy na ten rok, albo o to, kim jestem, bo może jeszcze się nie znamy, więc serdecznie Was odsyłam do tych filmików. Ja bardzo dziękuję za wszystkie prezenty, naprawdę wszystkie mi się na maksa podobają. Jestem bardzo wdzięczna, bardzo dziękuję. Będę się starać być tutaj co tydzień, ale na razie jest to jeszcze dla mnie ciężkie. Jeszcze dostałam kwiaty od mojego narzeczonego, więc Wam to pokażę. A prezent od mojego narzeczonego, tak w ogóle, bo nie wspomniałam, był to wyjazd na weekend. Pojechaliśmy do takich willi, takich luksusowych domków z jacuzzi w Polsce, więc to był od niego prezent taki no naprawdę duży, naprawdę bardzo, bardzo fajnie było. Wypoczęłam, to było chwilę przed moimi urodzinami, to było w weekend, kiedy był Dzień Kobiet, więc naprawdę bardzo mu za to dziękuję. Również wstawię z tego wyjazdu fotki, więc też oczekujcie. To był główny prezent, no i naprawdę bardzo udany, bo Bo ja w tym roku nic takiego nie potrzebowałam, wiecie, rzeczy materialne zawsze sobie można kupić, a taki wyjazd to są wspomnienia i naprawdę bardzo mi się podobał, więc bardzo dziękuję. I ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku, zapraszam Was za tydzień na mój kanał, w niedzielę wstawiam filmiki o 11:30 albo później, zawsze warto mnie śledzić, a my się widzimy za tydzień. Pa, pa!